Cześć! Prosta, zwyczajna szydełkowa chusta. Pokażę Wam, jak ją wykonać. Ta jest kolorowa. Tutaj mam wykonaną tym samym wzorem. Ona jest w dwóch kolorkach, możecie zobaczyć o teraz. Ta ma frędzle, a ta kolorowa ma takie wykończenie. Chusty, które pokazałam, wykonałam szydełkiem 5 mm. Tym razem użyję szydełka 3,5 mm i użyję tej wełenki. To jest ta wełenka, ona ma 100 gram na 300 metrów, więc nie jest ani cienka, ani bardzo gruba. No to zaczynamy. Robimy pętelkę, kilka oczek łańcuszka, które zamykamy w koło. No, zrobiłam 6. Zamykam, czyli wkuwam szydełko w pierwsze oczko łańcuszka, przeciągam wełenkę i zamykam albo oczkiem ścisłym, albo półsłupkiem. Wykonałam oczko ścisłe. Mamy kółeczko. Pierwszy rząd. 3 oczka łańcuszka. Każdy rząd zaczynamy trzema oczkami łańcuszka. 1, 2, 3 oczka łańcuszka. Tutaj w tym kółku wykonujemy jeszcze dwa słupki. Czyli przerabiamy po dwie pętelki. Mam 3 oczka łańcuszka i jeden słupek. Jeszcze jeden. Teraz dwa oczka łańcuszka. 3 słupki. 2, jeszcze jeden. 3 oczka łańcuszka, 2 słupki. 2 oczka łańcuszka tutaj, 3 słupki. Dalej pracujemy tutaj w tym kółku. 2 oczka łańcuszka. 3 słupki. 2 oczka łańcuszka i jeszcze 3 słupki.
Cały czas tutaj w tym kółku. O, wygląda to tak. Zaczynamy drugie okrążenie. 3 oczka łańcuszka, tak jak już mówiłam, każdy rząd zaczynamy w ten sposób. Odwracamy robótkę w miejscu, tutaj, gdzie w poprzednim okrążeniu czy rzędzie, jak to tam nazwie, wykonaliśmy 2 oczka łańcuszka, tutaj w tych miejscach będziemy wykonywać słupki. Czyli mamy 3 oczka łańcuszka, odwróciliśmy robótkę i tutaj w tym miejscu 3 słupki. 1, 2, 3. Mamy 3 słupki. 2 oczka łańcuszka, 3 słupki w tym samym miejscu tutaj. Wzór jest bardzo prosty i szybko go zapamiętacie. 3 oczka łańcuszka, 3 słupki, 2 oczka łańcuszka i 3 słupki. O. Teraz wykonamy to samo tutaj w tym miejscu i potem jeszcze w tym. 2 oczka łańcuszka, 3 słupki, 2, jeszcze 1 i 2 oczka łańcuszka i jeszcze 3 słupki. Wykonujemy tak samo jak tutaj. Widzicie? Tu jest i tu tak samo. To jest brzeg, będzie brzeg, to będzie środek. 2 oczka łańcuszka. 3 słupki tutaj. Tak jak już mówiłam, w tych miejscach, gdzie mieliśmy 2 oczka łańcuszka w poprzednim rzędzie. Oj. 2, 3, 3 słupki. 2 oczka łańcuszka i 3 słupki. To jest drugi rząd. Drugie okrążenie kończymy słupkiem. Wykonujemy go tutaj w tym miejscu. Chwytamy po prostu za ten słupek. I mamy zakończony drugi rząd. I wygląda to w tej chwili. 3 oczka łańcuszka. Odwróciliśmy robótkę. 3 słupki.
Trzy słupki. Dwa oczka łańcuszka. I jeszcze raz w tym miejscu trzy słupki. O, supełek się trafił w wełence, to nic. To jest 1, 2, trzeci rząd. I tutaj już będziemy wykonywać w tym miejscu, gdzie mamy dwa oczka łańcuszka z poprzedniego rzędu, będziemy na tych dwóch oczkach łańcuszka wykonywać trzy słupki, ale takie pojedyncze, nie tak 3, 2, 3, tylko zwyczajnie trzy słupki, też przedzielone dwoma oczkami łańcuszka. Dwa oczka łańcuszka, trzy słupki tutaj w tym miejscu. 1, 2 i 3. Dwa oczka łańcuszka i przechodzimy na środek chusty. Tutaj będą trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i jeszcze trzy słupki tutaj w tym miejscu. Tutaj, tak jak widzicie, cały czas mamy 3, 2, 3, 3, 2, 3, 3 słupki, dwa oczka łańcuszka, 3 słupki. Więc tu jeszcze raz 3 słupki. Dwa oczka łańcuszka, 3 słupki tutaj w tym miejscu. Dwa oczka łańcuszka i tutaj jest brzeg naszej chusty. Wykonamy znowu 3 słupki, dwa oczka łańcuszka, 3 słupki w tym miejscu. Jeden słupek, drugi słupek, trzeci. Dwa oczka łańcuszka i jeszcze 3 w tym samym miejscu. 1, 2, 3 słupki.
Musimy zakończyć ten rząd słupkiem. Tutaj widzimy już doskonale, gdzie mamy wykonać ten słupek. O, chwytając po prostu te trzy oczka łańcuszka z poprzedniego rzędu, które liczyliśmy jako słupek. Zaczynaliśmy w tym miejscu ten rząd. Mamy słupek. Czwarty rząd. Wykonaliśmy trzy oczka łańcuszka, odwróciliśmy robótkę. W tym miejscu, tak jak poprzednio, trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki. Dwa oczka łańcuszka, trzy słupki w tych miejscach. Tutaj dwa oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki tutaj w tym miejscu. Dwa oczka łańcuszka, to jest środek chusty. Tutaj, jak widzicie, cały czas powtarza się trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki. Więc wykonamy tak samo w tym miejscu. Tu mamy trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i tu trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i trzy słupki w tym samym miejscu. Dwa oczka łańcuszka, trzy słupki. Dwa oczka łańcuszka, trzy słupki.
O, wygląda to tak. Dwa oczka łańcuszka i w tym miejscu, tak jak widzicie, również trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki. Tak samo jak w poprzednich rzędach. Jeden słupek, drugi, trzeci, dwa oczka łańcuszka i jeszcze trzy słupki w tym samym miejscu. Czwarty rząd naszej robótki kończymy tak jak poprzednie i tak jak wszystkie rzędy, słupkiem. Tak wyglądają cztery rzędy naszej chusty. Jak widzimy tutaj na brzegu i na środku powtarza się ten sam schemat. Trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki. Tu się nic nie zmienia. Każdy rząd zaczynamy trzema oczkami łańcuszka i odwracamy robótkę. Kończymy słupkiem. Gdy stwierdzimy, że chusta nasza jest już odpowiednio duża, po prostu tutaj, w tym miejscu, na koniec rzędu odcinamy wełenkę. Dziękuję za uwagę.